Cześć, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie. Chciałabym Wam przedstawić Alberta, trenera personalnego.
Cześć, cześć.
Mega, mega człowiek, który właśnie zmobilizował się panie w klubie oraz swoją mamę. Pozdrawiamy Cię, Moniko, jak będziesz nas oglądać, bardzo serdecznie. <laughs> I dopiął dzisiaj superwajzora, czyli jest już kierownikiem. Powiedz, co się z tym wiąże.
Tak.
O, Teresa do nas dołączyła. Witamy Cię, Teresko. Mamy superwajzora nowego.
Coś.
No. Co się z tym wiąże?
No mamy.
Co się z tym wiąże, Albert? Powiedz. Mama Ci bardzo pomogła, chociaż panie w klubie też są niesamowicie zachwycone Twoją pomocą i efektami, bo pokażmy, co tutaj za nami właśnie stoi. Same zestawy oczyszczające, a także kontynuacja właśnie oczyszczania, czyli F15. Powiedz coś o tym. Powiedz o tym, jak się paniom to spodobało, dlaczego, co spowodowało, że ty uwierzyłeś w to, że ten zestaw naprawdę paniom pomaga.
Efekty się paniom spodobały.
No, efekty innych pań, prawda? Tych, które zaczęły na początku.
No, głównie.
Mm.
Ciężko samemu było się przekonać, ale jak ktoś widzi, że jednak się da, to czemu mi miałoby się nie udać?
Mhm. No, dokładnie.
No i to tak poleciało lawinowo.
Dokładnie. Niektóre panie zachwycone właśnie, a powiedz jeszcze o tych korzyściach, o efektach z tego C9, takich najważniejszych efektach z tego oczyszczania organizmu.
No efektem ubocznym, może od tego zacznę, to są kilogramy stracone, ale głównie tyczy się sprawa samopoczucia, energii, chęci w ogóle do życia, tak, lepszej jakości przede wszystkim życia.
Mhm. Dokładnie. Ale też takiego uśmiechu, panie chętniej przychodzą na, wiesz, do klubu waszego, tak? Chcą trenować, no bo jak zgubią dosłownie w 9 dni kilka kilogramów, stracą ostatnio jakaś twoja pani, tak, Ania, 10 centymetrów w talii.
To prawda. No.
Wow, to po prostu są efekty w 9 dni, naprawdę. Ja, powiedz, jaka najwyższa waga spadła?
U nas w klubie 4,5.
No, 4? 4,5. No to zobaczcie, 4,5 kilo w 9 dni to naprawdę był niesamowity efekt, tak?
U Natalii.
A oprócz tego ja rozmawiając z paniami w klubie, jak byłam, to jak jestem wielokrotnie, to właśnie panie mówią, że skóra im się poprawia, że mają naprawdę więcej energii, że nie chcą po prostu pić kawy, rezygnują z tej kawy i nie dlatego, że rezygnują, ale po prostu dlatego, że nie mają ochoty na kawę.
Mega.
Nie mają ochoty na słodycze, co też jest bardzo wartościowe, prawda? Jakie tam jeszcze efekty, Albert?
Tej senności nie ma w ciągu dnia.
O, wysypiają się, tak, ale i też lepiej śpią. Któraś z dziewczyn właśnie mówiła, że nareszcie zaczęła spać w nocy normalnie, prawda?
Prawda?
No tak. I zwiększa się po prostu energia, ponieważ jak zlikwidujemy te toksyny, metale ciężkie, to wszystko, co aloes usunie z naszego organizmu, no to wtedy po prostu jakość naszego życia się poprawia. Taki zestaw Clean 9, jak ty proponujesz robić co jaki czas?
2 razy do roku.
Mhm. Po to, żeby...
Na jesieni i na wiosnę.
No, to super. Także teraz kolejna partia pań zaczyna również Cleana, bo takie teraz macie wyzwanie na siłce.
To tak najrozsądniej.
Jakie? Że co? Bądź szczuplejsza na Sylwestra, tak? No bo tak nam się wydaje, a to dosłownie chwila została chyba, tak?
Tak to będzie.
Do tego Sylwestra, bo to zleci błyskawicznie, tak? 2 miesiące już będzie grudzień.
Moment.
No, dokładnie. A powiedz, jak twoja mama, bo twoja mama pewnie w następnym miesiącu będzie też robiła awans, bo też zainteresowała się bardzo tematem i bardzo wiele pań też skorzystało z jej wiedzy, z jej pomocy i ona też zaczęła właściwie od klina i sama straciła 4 kilo, prawda? Chwaliła nam się.
<laughs> Nie zaprzeczę.
Monia, tutaj wiesz, <laughs> wrzuć co możesz, potwierdź, o czym mówimy. Natomiast powiedz, od czego się zaczęło u mamy i dlaczego takiego bakcyla złapała do tego, żeby paniom polecać.
No zaczęło się, tak jak wspomniałaś, od klina. No a poleca, bo wie, że naprawdę no, działa, tak.
Mhm.
Nie trzeba, że tak powiem, jakichś tam ogromnych wyrzeczeń, żeby mieć w końcu jakiś efekt, tak.
O, super.
Po wielu, wielu próbach z różnymi dietami czasem wystarczy coś prostego i
Mhm.
na tym to polega, tak, że czasem jest coś blisko nas, ale w ogóle o tym nie wiemy, dopóki sami się nie przekonamy.
Wiele pań, myślę, że martwi się, że będą głodne, prawda? Możesz powiedzieć, jakie... Ja zmienię sobie rękę, bo jednak, to wiesz, siłownia siłownią, ale wiesz, już tam telefon waży. <laughs> No. Powiedz, wiele pań boi się o poczucie głodu, a tego głodu przecież nie ma, tak? I twoja mama o tym mówiła i babcia też robiła klina, prawda?
Nie ma głodu, bo jest to tak rozpisane.
Że co tam 3 godziny tak naprawdę coś pijemy. Nie ma po prostu stałych pokarmów, ale jest odżywka, jest aloesik, więc nie to, że taki totalny post, tak?
Mhm. Aloesik.
No.
Mhm, mhm. A organizm i tak dzięki temu, co zrobimy, się tak fantastycznie odwdzięcza, że naprawdę efekty po prostu są, prawda? Teraz rozpoczynacie kolejny etap, tak? Kolejną tablicę tam budujecie. Ja mam prośbę w poniedziałek, żebyś nagrał po prostu live'a i pokazał wszystkim tą tablicę, która się tam tworzy, bo panie same wpisują swoje efekty i już naprawdę tam jest no, bardzo dużo fajnych efektów, które mogą inne panie zmotywować do tego, żeby po prostu zrobić to dla siebie, po prostu dla siebie, dla swojej skóry, dla swojego samopoczucia, dla swojego wyglądu, dla swojej energii, dlaczego jeszcze?
Budujemy.
Dla siebie po prostu zrobić sobie taki prezent, 9-dniowy prezent, który naprawdę spowoduje, że po prostu poczujecie to na sobie. Albert dzisiaj wyjeżdża z kolejnymi właśnie zestawami dla kolejnych pań, które się zdecydowały i też dla pań od mamy, tak?
Tak.
No i już, no i lecimy dalej. Jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście wpisujcie, pytajcie, jeśli macie jakieś wątpliwości, jakieś obiekcje, coś Wam chodzi po głowie, czego jeszcze nie wiecie na temat tego aloesowego detoksu, to rzeczywiście pytajcie, bo to jest warte, tak? Warte tego, żeby każdy po prostu chociaż raz przez to przeszedł. My może bardzo często wrzucamy, najwięcej chyba filmików jest o tym Cleanie 9, no bo wszyscy po prostu od tego zaczynają, prawda?
No najlepiej.
Od aloesu i oczyszczenia organizmu, a potem to i powierzchnia wchłaniania się powiększa w jelitach, prawda? Jeśli oczyścimy jelita aloesem i wtedy wszystkie suplementy działają i wtedy po prostu wszystko, co robimy, po prostu lepiej się wchłania, więc wszystkie suplementy, które zażywamy, więc chyba dlatego warto, nie?
No tak.
A i w ogóle jeszcze powiedzmy, że niektóre panie mówią o tym, że mają jaśniejszy umysł, że w ogóle zaczynają pamiętać numery telefonów, zaczynają po prostu mieć lepszą pamięć. No czują to po prostu na sobie, że ten zestaw działa. Moi drodzy, dziękujemy, gratulujemy. Ja mam nadzieję, że teraz posypią się jakieś gratulacje. Tu nas osoby oglądają, więc gratulacje dla Alberta. Prześlijcie serducha, bo no to warto po prostu wspierać młodych ludzi. Powiem Wam, że gdybym ja w jego wieku wiedziała, że Forever daje taką możliwość i że jest w ogóle na świecie taka firma, która daje tak niesamowite możliwości współpracy, to na pewno bym z niej skorzystała. Także tym bardziej stawiamy na młodych i młodym ludziom trzeba o tym mówić, żeby nie musieli pracować 40 lat po to, żeby mieć emeryturę. O, zobacz, jakie serducha. Kasia prosto ze Stanów Ci wysyła, także super. Kasia jest psychodietetykiem, także też przeszła już nie raz klina i też jej bardzo zdrowotnie pomógł, więc Kasiu, pozdrawiamy Cię też bardzo, bardzo ciepło i serdecznie. Dobrze, moi drodzy, dzięki śliczne, pozdrawiamy, pytajcie, wypytujcie Alberta o wszystko, zgłaszajcie się do niego albo do osoby, która Was zaprosiła na tą grupę również. Wszyscy chyba na tej grupie już przeszli klina, bo to jest początek, który każdego nas czeka. Kasia wysyła serducha, o i gratulacje dla Alberta. Super. Dziękujemy. Pa, hej, hej, przemiłego weekendu.
Pa.
Hej, pa.